Co by się stało, gdyby wszyscy celebryci się wściekli i walczyli, aż zostanie tylko jeden? Bitwa rozpoczęłaby się w U S A, gdzie dwoje największych celebrytów to Taylor Swift i Elon Musk. Taylor Swift przejęłaby kontrolę nad zachodnimi Stanami Zjednoczonymi i Meksykiem, podczas gdy Elon opanowałby Kanadę i wschodnie U S A. Rozpoczęłaby się ogromna bitwa, ale ponieważ zwolennicy Taylor Swift pojawialiby się w większej liczbie, udałoby jej się przejąć kontrolę nad kontynentem. Na południu sytuacja byłaby bardziej klarowna, ponieważ największymi celebrytami byliby Lionel Messi i Shakira. Jednak szybko zakończyłoby się to zwycięstwem Messiego, który zdobyłby pełną kontrolę. W Europie rozpoczęłaby się kolejna walka. Piłkarze kontra muzycy z Edem Sheeranem po jednej stronie i Cristiano Ronaldo po drugiej. Byłaby to ciężka walka, ale Ronaldo ostatecznie odniósłby zwycięstwo. W Azji dominowałby Jackie Chan, przejmując cały kontynent, a nawet pokonując Australię, zanim zdążyłaby cokolwiek zrobić. Jednak Cristiano Ronaldo nie pozwoliłby na to i przejąłby Afrykę, a następnie zniszczył Jackiego Chana, zajmując wszystkie jego podbite terytoria. Największy zwrot akcji wydarzyłby się jednak w obu Amerykach, gdzie Taylor Swift, wbrew wszelkim oczekiwaniom, pokonałaby Messiego, przygotowując się do finałowej bitwy z Ronaldo.